Cześć, dzień dobry, witajcie w kolejnym maglu książkowym. Dzisiaj przychodzę do Was z tagiem kolejnym. Jest to noworoczny tag książkowy. Tego typu filmy znalazłam na kilku zagranicznych booktubach i no, spodobały mi się na tyle, że postanowiłam te pytania przenieść tutaj do siebie. To jest dosłownie siedem pytań, no, na które postaram się w interesujący sposób odpowiedzieć. Jeśli jesteście ciekawi, to zapraszam serdecznie. Pytanie jest sześć, nie siedem. Pytanie numer jeden. Ile książek planujesz przeczytać w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku? Na to pytanie odpowiem od razu, krótko. Nie mam y, planów, y, jeśli chodzi o ilość przeczytanych książek, bo nigdy się to u mnie nie sprawdza. Jeśli ktoś ogląda ten kanał od dłuższego czasu, to wie, że moje miesięczne rekordy nie są e, jakieś wygórowane, to nie są duże liczby, to jest pięć książek na miesiąc. Załóżmy, że, mm, że będzie to naprawdę w, takich, w takiej najbardziej optymistycznej wersji pięć książek na miesiąc, więc można sobie łatwo policzyć. Możecie napisać, jakie są Wasze e, rekordy, jeśli chodzi o ilości przeczytanych książek, nie wiem, na miesiąc, na półrocze, czy też za cały rok. Kolejne pytanie, pokaż pięć książek, które miałaś przeczytać w zeszłym roku, ale to się nie udało i masz zamiar je przeczytać w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim. I tu mam kilka takich książek, które już widzieliście w no, poprzednim, albo gdzieś tam, nie wiem, dwa, dwa filmy temu, ale, ale pokażę Wam je znowu. I to będzie między innymi Sarah Moss i Ciche Wody, bo bardzo, bardzo polubiłam Sarah Moss. Dwie książki z wydawnictwa poznańskiego i to jest Ostatni trop i yy, Już nie chcę być człowiekiem. Też je widzieliście ostatnio. Yy, wspominałam też o książce Elif Shafak, Czarne mleko. Jeśli <laughs> mnie oglądacie, to też wiecie, że po przeczytaniu dziesięciu minut yy, spodobała mi się ta, yy, ta autorka, więc Czarne mleko zakupiłam i, i faktycznie mam ochotę w tym nowym roku przeczytać tę książkę. I ostatnia książka to jest Dom Holendrów, Ann Patchett, która to książka za mną chodzi już od dłuższego czasu I, no i mam zamiar ją przeczytać w nowym roku. Napiszcie, jakie Wy macie zaległe tytuły do przeczytania w nowym roku. Kolejne pytanie. Książki z jakiego gatunku chciałabyś czytać? Chciałabym więcej czytać reportaży. To jest moja odpowiedź, krótko i na temat. Zdecydowanie e, mało czytam reportaży. Tak przy okazji polećcie mi jakiś e, hicior ostatnich miesięcy mm, z tego właśnie gatunku. Wymień trzy tytuły książek, które nie są związane z czytelniczymi planami na nowy rok. I tak sobie pomyślałam, że jeśli chodzi o książki, które nie są związane z żadnymi planami, to pokażę książki, które po prostu były prezentami, które otrzymałam od kogoś. Przede mną książka, która pojawiała się na wielu, wielu booktubach i No i tak, i różne w sumie są o niej opinie, bo jedni tę książkę bardzo chwalą i porównują do Małego Życia, a drudzy no, stoją w opozycji i, i mówią, że, no, że nie bardzo ta książka mm, jakoś wypada na, na tle innych, e, jeśli chodzi o tematykę mm, podobną, no ale jestem ciekawa, co Wy o niej napiszecie. I to jest książka Wierzyliśmy jak nikt. Książka, która, y, y, która gdzieś kumuluje wokół siebie, skupia bardzo, bardzo skrajne opinie. To są lata osiemdziesiąte, Ameryka, y, Chicago i y, epidemia AIDS. No i osoby, które y, związane są y, ze światem sztuki. To jest y, taka książka <laughs> o czasach zarazy, tak, tak gdzieś też takie opinie o niej krążą. No, o czasach zarazy, książka, która powstała no, na, na jakiś czas jeszcze przed pandemią, ale opowiada tutaj o innej chorobie, która jednakowoż odbiła no, piętno na, na wielu, wielu osobach. Kolejna książka to biografia kobiety, którą chyba znają wszyscy, i to jest Dzikowska Romana Warszewskiego. Znajdziecie tutaj sporo, sporo ciekawostek z prywatnego życia tej znanej podróżniczki. Sporo takich smaczków związanych z jej, z jej życiem, z, z jej postawą, z tym wszystkim, co ona prezentowała. Fascynująca kobieta. Na pewno pamiętacie doskonale programy Elżbiety Dzikowskiej, Tony'ego Halika. Niezapomniana para. A skoro biografia, to znajdziecie też tutaj również dużo, dużo fascynujących fotografii, ciekawych, no z przeróżnych zakątków świata. Napiszcie, czy, czy czytaliście tę biografię. I książka, która porusza tematy trochę polityczne, e, związane z Chinami, i to jest książka Nie mówcie, że nie mamy niczego. Ja słyszałam o tej książce takie opinie, że jest ona literacko bardzo dobrze napisana, że no, ta fabuła wręcz gdzieś może być porównywana do, do wielkich klasyków dwudziestego wieku. Nie czytałam tej książki. Ona stoi u mnie na półkach i jeśli, jeśli znacie tę książkę i jesteście być może świeżo po jej lekturze, to napiszcie, bo tutaj Ten świat terroru i, i takiego no, państwa, które żyje w dyktaturze i skąd ludzie uciekają i, i szukają lepszego życia dla siebie, no, na pewno musi być to interesujące. Więc dajcie znać, czy czytaliście. Być może i ta książka z, gdzieś, gdzieś w moich czytelniczych planach na ten nowy rok znajdzie się. Kolejne pytanie. Pokaż książkę, którą masz u siebie od zawsze, ale nigdy jej nie przeczytałaś. Ale bardzo chcesz. Tak brzmi to pytanie. I jest to faktycznie książka, która ilekroć przechodzę koło tego regału, regału a przechodzę, przechodzę oczywiście codziennie, no to ona gdzieś kłuje mnie po oczach swoim tytułem, bo, bo to jest jedna z większych tak objętościowo, wielkościowo książek na, na tej właśnie półce. Gliniany most Markusa Zusaka, którego to znacie oczywiście jako autora Złodziejki Książek, mojej ukochanej. I, i tak samo myślę o tej, że, że, że będzie to piękna książka i, i to mogłaby być pewnie jedna z piękniejszych książek, jakie, mm, jakie mogłabym przeczytać, ale jeszcze tego nie zrobiłam i nie mogę się za nią zabrać. I ona tak zerka na mnie, tak jak mówię, codziennie. Napiszcie mi coś o Glinianym Moście. Zachęćcie mnie jakoś. Yy, I teraz tak tutaj sobie zerkam na, na tą kartkę, na której mam zapisane pytania. I to w zasadzie nie jest pytanie, po prostu je przeczytam. Jedno słowo, które jest Twoim słowem kluczem, mottem na nowy rok. No i tak zastanawiałam się chwilę nad tym pytaniem, bo nie mam od razu jakiegoś takiego słowa, które przychodzi mi na myśl, wiecie, w sekundzie, ale myślę sobie, że e, może to być mm, takie, no nie wiem, motto, nie wiem, to tak górnolotnie, mm, być może brzmi motto życiowe. Niech to będzie motto na nadchodzący rok po prostu. E, więcej wiary w siebie, mniej marudzenia. To też, nie wiem, reszta to tak chyba wyjdzie w praniu, ale no na ten moment, na ten moment chyba, chyba to. Ciężko jest zawsze mówić o sobie. To jest, to jest bardzo trudne mówić, ym, mówić o jakichś takich rzeczach dotyczących siebie. Okej, zostańmy przy tych, przy tych dwóch założeniach, czyli więcej wiary w siebie i mniej marudzenia. I to w zasadzie było ostatnie pytanie, bo, yy, bo ostatnim punktem tego noworocznego tagu jest nominowanie kogoś do, yy, do tego, aby taki sam tag noworoczny, książkowy yy, nagrał. Yy, dla wszystkich tych, którzy chcą yy, tego typu filmy oglądać. Yy, I tutaj będę nominowała znowu kursywę. Natalia, to yy, jeśli będziesz yy, chciała, to, to możesz taki film nagrać. I nominuję też Zuzę Książkowisko. Napiszcie w komentarzach, jakie byłyby Wasze odpowiedzi na, na te pytania. No, jestem tego bardzo ciekawa. Każdy z Was, każdy z nas ma zawsze książki, które gdzieś stoją na półkach i które chciały być bardzo przeczytane przez nas, ale oczywiście nie zawsze się to udaje. No i tak są naszym takim czytelniczym wyrzutem sumienia. Jeśli macie ochotę, to zajrzyjcie sobie na mój Instagram. Jeśli macie ochotę, to zajrzyjcie sobie do poprzednich moich filmów. Subskrybujcie Magiel Książkowy. Zostańcie tu na dłużej, zachęcam Was do tego serdecznie. Dzięki za dużo, dużo komentarzy pod ostatnim filmem. Faktycznie nie spodziewałam się tego, powiem szczerze. No ale najlepsze książki dwa tysiące dwudziestego drugiego roku widocznie wzbudziły Wasze zainteresowanie. Dlatego pod tym filmem również zostawcie swoje komentarze, zostawcie łapki w górę i do zobaczenia w kolejnym maglu książkowym. Cześć!